Ocaleni nocą.
Dziś mówimy o rozpaczy, a z nami dr Sylwester Bębas. Witam bardzo ciepło, Sylwester, z ogromną radością, że jesteś dziś z nami.
Witam, dobry wieczór.
Właściwie trudno prowadzić audycję na radości, kiedy mamy mówić o rozpaczy, ale wierzę, że nie zostawimy bez odpowiedzi, jak wychodzić z rozpaczy tych, którzy dzisiaj ściśnięci nią potężnie. Jak myślisz, co jest głównym źródłem rozpaczy człowieczej w XXI wieku?
No, myślę, że są różne źródła tej rozpaczy. Myślę, że często jest tak, że rozpacz się pojawia wtedy, kiedy ktoś cierpi, kiedy brak jest w jego życiu miłości, kiedy się nie rozwija, kiedy oszukuje samego siebie i kiedy źle używa swojej wolności, bo jest tak, że jeżeli ktoś ma złą sytuację życiową, jest, nie wiem, roztrzęsiony, doświadcza różnych bolesnych emocji, w tym także rozpaczy, no to wtedy znaczy, że jego psychika reaguje proporcjonalnie do tej tragicznej sytuacji życiowej. Wtedy warto zmieniać sytuację życiową, więzi z innymi ludźmi, system wartości czy zasady moralne, którymi się taka osoba kieruje. Natomiast jeżeli ktoś ma dobrą sytuację życiową, bo przecież często tak bywa, a jest roztrzęsiony, przeżywa silne, bolesne emocje, w tym rozpacz, no to wtedy może to świadczyć o bolesnej sytuacji, z jaką dana osoba mierzyła się w przeszłości. Wtedy warto tą przeszłość zamknąć, przebaczyć, zadośćuczynić. Myślę, że też ważna jest taka świadomość, że ktoś, kto był boleśnie krzywdzony w dzieciństwie, no ma taką odruchową skłonność do tego, żeby krzywdzić samego siebie, gdyż po prostu nie został nauczony takich pozytywnych sposobów odnoszenia się do siebie.
I nie tylko nie został nauczony tych pozytywnych metod odnoszenia się do siebie, ale też zwykle, może się mylę, jeśli tak to mnie popraw, podaje dalej ową przemoc.
Tak, no niestety tak jest, że podaje i wtedy no łatwo o tą rozpacz. Natomiast no, rozpacz jest bardzo silną i przykrą emocją, która no, powoduje taką całkowitą utratę nadziei na przyszłość, takie uczucie bezsilności, zwątpienia, takiej pustki i takie przekonanie, że no, nic już nie ma sensu. I często jest tak, że ludzie, którzy odczuwają tą rozpacz, często mają takie wrażenie, że nie mogą funkcjonować, nie mogą wykonywać swojej pracy, nie mogą skupić się na wykonywaniu codziennych codziennych zajęć. I ta rozpacz trochę tak nakłada na nich pewnego rodzaju taką grubą zasłonę i odbiera im marzenia, siły. No często też rozpaczy towarzyszą właśnie takie stany samobójcze, agresja, czyli ta rozpacz, to można powiedzieć, jest takim krzykiem naszego organizmu, który mówi, że no jeżeli szybko czegoś nie zrobisz w swoim życiu, nie zmienisz, no to możesz nawet umrzeć, bo tu ważna jest taka świadomość, że wszystkie emocje, w tym także rozpacz, są ważne, są pozytywne, bo niosą nam informacje o naszej sytuacji życiowej.
Potrzebne, potrzebne. No, trudno mówić o niej jako o pozytywnych, chociaż zgadzam się akurat z tą interpretacją, ale w momencie, kiedy rozpacz zalewa ci serce, myśleć o niej jako o pozytywnym komunikacie, mówię o samym uczuciu, byłoby naprawdę bohaterstwem. Natomiast chcę cię zapytać trochę o towarzyszenie, dlatego że bardzo często bywa tak, że osoby, które są w rozpaczy, mają wokół siebie osoby życzliwe. Nie jest tak, że są zupełnie osamotnione, choć i tak bywa. Problem polega na tym, że bardzo rzadko potrafimy pomóc i słowa pod tytułem nie martw się, jakoś to będzie, wszystko będzie dobrze, w moim odczuciu raczej są przeciwskuteczne. Jak mądrze towarzyszyć osobie w rozpaczy, obojętnie czy jest to zdiagnozowana depresja, czy po prostu stan dłużej utrzymywanej takiej hard melancholii. I co byś radził?
No tutaj zgadzam się oczywiście z tym, co powiedziałeś, że czasem te informacje pochodzące od rozpaczy są bolesne, bo dowiedzieć się prawdy o sobie, że źle robimy, tak jak w przypadku uzależnień, że no ktoś zabija się na raty, no to w takim przypadku jest to bolesne, ale wtedy no te emocje ratują życie, także w tym sensie są bardzo ważne. Natomiast jeżeli chodzi o pomoc osobom w rozpaczy, no myślę, że błędem jest takie powszechne przekonanie, że weź się w garść za wszelką cenę, zmobilizuj się, takie próby przetrwania. To jest naiwne i błędne, to jest trochę taka droga donikąd, bo takie postępowanie no, może doprowadzić często do odwrotnych skutków, czyli do depresji, do samobójstwa, do chorób autoimmunologicznych, bo jeżeli zaczniemy przeżywać coraz bardziej bolesne emocje, niepokój, rozpacz, to tak jak powiedziałem, przede wszystkim powinniśmy zastanowić się, co nam mówi ta emocja, bo ona jest sygnałem, ona nie jest problemem, tylko sygnałem i wtedy musimy zmienić nie emocje, ale naszą sytuację życiową. Natomiast no, jeżeli chcemy pomagać osobie, która jest w rozpaczy, no to tutaj warto delikatnie jej powiedzieć, że widzimy, że coś jest nie tak, że co się dzieje w jej życiu. Warto zapytać, jak możemy jej pomóc, zachęcać do rozmowy, tak delikatnie towarzyszyć takiej osobie, być blisko emocjonalnie.
Mhm. Ksiądz Jan Karczkowski, o którym wielokrotnie wspominaliśmy na antenie naszego radia, bo był nietuzinkowym kapłanem i też doskonałym takim przewodnikiem, także po rozpaczy mówił, nie mów, że będzie dobrze, bo tego nie wiesz, ale powiedz, że niezależnie jak będzie, będę przy tobie. Myślę, że to jest bardzo ważny komunikat. Dziś mówimy o rozpaczy. Doktor Sylwester Bębas był z nami na samym początku naszej audycji. Bardzo dziękuję, Sylwester. Mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce na szlakach ocalenia. Niedługo nas czeka bieg Ocalony Legion koło Konina. Domyślam się, że pobiegniesz mimo kontuzji niedawnej.
Tak, no postaram się co najmniej przejść.
<laughs> Przejść, okej, cały dystans. Bardzo, bardzo cię pozdrawiam. Dziękuję za te słowa. Ogromnie.